Przed zaciągnięciem klejem, tak jak tutaj będziemy zaciągać klejem i wypełniać wszystkie te ubytki, co tu są, trzeba zetrzeć wąsy. Wąsy, jedni zwą, inni pióro wpust. Jak zwał, tak zwał, w każdym bądź razie wszystkie takie rzeczy trzeba zetrzeć. Trzeba zetrzeć, tak jak tutaj widać jest nierówno, będzie trzeba to też wypełnić, wyrównać. Nie ma kiedy wiać. No tutaj folię powyrywało, to już i tak nie ma znaczenia. I wszystkie takie ścieramy. We wszystkich drzwiach i oknach, jeżeli jakieś są, tak? Tutaj na przykład nie ma. Tutaj są. Ale to zaraz muszę poodkręcać, no bo szkoda wyrywać i robić dziury w ścianach. Chyba że gdzieś, tak jak tam wyrwało, ale wezmę okulary. Tak jak tutaj mamy okno w pokoju nad garażem i też wszystkie te wystające pióra trzeba zetrzeć. Starte. Z drugiej strony nie ma jako takich, są tam na górze. Wszystkie takie rzeczy trzeba usunąć przed przystąpieniem do kolejnego etapu. Ale o nim to też za chwilę. No Jezu. Dlatego powiedziałem, że okulary wziąłem, bo strasznie to po oczach daje.
Dobra. Teraz weźmiemy metrówkę, znaczy może poziomicę, będziemy sprawdzać piony itp. Mam nadzieję, że widać. Jest pion. Tu również jest pion. Teraz można iść na drugą stronę. Porównać jedno z drugim. Zobaczyć, gdzie jak co trzeba coś podrównać. Tu mamy pion. Tu mamy w miarę pion. A tu widzimy, że jest wybrzuszenie, tak? Tu mamy w miarę dobrze, natomiast tutaj odstaje. Ale dzisiaj chyba tego nie dam rady zrobić, bo za bardzo wieje. Chyba że inaczej drabinę sobie ustawię. Bo po prostu leci na twarz jak głupie i nawet w okularach to przeszkadza. O, teraz pewnie nie będziecie widzieć. To jest bloczek 600, 500, więc łatwo się szlifuje. Oczywiście w złą stronę. Zawsze tak jest. Jeszcze kawałek. Widzicie, tu już jest prawie. Tu jest nawet kawalątek, więc tam jeszcze kawałek. I tak każdy otwór drzwiowy i okienny. Wszędzie tam, gdzie ma być dobry montaż, że tak powiem. Jeszcze. Na samej górze kawałek. I jest. I o to chodziło. I teraz do kolejnych drzwi, czy tam okien. Teraz mogą być na przykład drzwi w pokoju, gdzie jeżeli też coś mamy takiego, że wystaje, to trzeba to zetrzeć. Tak samo tutaj wiem, że wystaje, ale tu już muszę odkręcić iść po wkrętarkę, bo tu folii nie zniszczyło, więc po co ją marnować? Tutaj trzeba te wąsy wszystkie spiłować. Znaczy wąsy, no pióra. Trzeba wszystkie spiłować, natomiast wszystkie otwory zaraz będziemy wypełniać zaprawą klejącą z dodatkiem pyłu, ale to wam wszystko powiem. Będę robił teraz zaprawę do wypełniania tych szczelin, które mam. Do tego użyję to, co mi zostało, popiół Popiół, a raczej no, drobny ten. No to, co jest z ścięcia, to akurat jest to, co mi zostało pod maszyny. I wrzucimy sobie tego sporo, tylko muszę tak trochę przebierać, bo tu było zmiatane po prostu i się zdarzają takie większe kawałki. Te mniejsze to nie przeszkadzają, ale te większe. I to wrzucam i to będzie mieszane razem z klejem, tak? To jest jako wypełniacz. To sam producent zaleca, żeby takie coś zrobić. Więc to już więcej nie pokazuję, bo mam mało baterii, a chcę wam pokazać, co zaklejam. Zrobiłem sobie ten klej i teraz tak jak tutaj mamy łączenia, trochę przetrzeć z tego syfu, co jest. I czy to szpachelką, czy kielnią, tak? Po prostu trzeba to tu upychać, że tak powiem, tak? Więc normalnie robimy, wypełniamy szpary. Na raz może się nie udać, bo tego jednak jest głęboko, ale to właśnie w ten sposób trzeba zrobić. Każdą z tych szpar. Czy tak, czy po pióro wpuście, jak tutaj są. Wszystkie te szpary w ten sposób wypełniamy, tak? No to jest zadanie właśnie kleju z tymi. Boże. No nie z popiołem, tylko no wiecie, o co chodzi. Jeżeli gdzieś mi tutaj został kawałek, no to po prostu go wyjmę, w sensie jakiś większy taki kawałek. O, na przykład tu już nie ma. I tak wypełniamy wszystkie otwory, starając się, żeby było to w miarę równo, że tak powiem. Dużo tego pójdzie, bo otwory duże, więc tu się nie ma co przejmować. Ważne jest, żeby tylko się tego pozbyć, tak? Żeby nie było pióra ani wpustu. Żeby to była gładka powierzchnia, chociaż to i tak nie jest koniec, bo jeszcze będziemy to równać pod sam ciepły montaż, ale to już w innym filmie. Dobra, a później pokażę, jak skończyłem. Udało się zasklepić te otwory tutaj. Chcę wam cokolwiek nagrać, bo zaraz będzie ciemno, więc nie będzie widać. Widzicie? Tutaj zakleiłem również otwory te, które tutaj były na dole. Tutaj również te, które dosięgałem, to już wezmę z drabiny, zaraz to zakleję. Teraz ktoś by się mógł zastanawiać, ale po co to zaklejać? Bo tak ma być do ciepłego montażu, to po pierwsze, bo jeszcze to będziemy zaciągać, ale po drugie, czemu tu musisz, a na dole nie musiałeś? Bo na dole murowałem sam.
Jeżeli ktoś nie wie, to na dole murowałem sam. I tak jak tam w czasie murowania mówiłem, wszędzie do okien dochodziłem docinanym bokiem. Właśnie po to, że nie trzeba było... Tutaj jeszcze będę to wyrównywał zaraz, bo tam straszny ubytek był. Właśnie po to, że nie trzeba było tego docinać. Znaczy wypełniać. Dlatego w czasie budowania docinałem, aby teraz nie trzeba było. No a tutaj niestety murowali chłopaki, mówiłem mimo to, że docinali, no to jak widać nie wszędzie docinali, no i taki efekt jest jaki jest. Dobra, robię dalej, na dzisiaj koniec, bo już baterii zero. A poza tym ciemno zaraz będzie, więc nie będziecie nic widzieć i tak. Więc to tyle. Heja!